Obok oglądanej przed chwilą drużyny ze Stalowej Woli jeszcze tylko Komfort Stargard zdołał wygrać spotkanie we własnej hali. Zaledwie jednym punktem akademicy z Torunia ulegli przemyskiej Polonii. W niedzielę ostatni mecz ósmej kolejki Instal Białystok kontra Bytomskie Bobry. Dziś rozegrano także większość spotkań dziewiątej kolejki w Ekstraklasie koszykarek. W szlagierowo zapowiadającym się meczu mistrz Polski L K S przerwał serię ośmiu zwycięstw poznańskiej Olimpii, pokonując ją różnicą dwudziestu jeden punktów. Jutro spotkanie Ślęza A Z S Toruń. W meczu na szczycie Ekstraklasy siatkarzy wicelider Kazimierz Sosnowiec pokonał prowadzącą w tabeli stołeczną Legię. Pięciosetowe pojedynki obserwowali widzowie w Szczecinie i Gorzowie. W serii A siatkarek nie ma już zespołu bez porażki. Jedyna niepokonana dotąd drużyna, Pałac Bydgoszcz, musiała uznać dziś wyższość katowickiego kolejarza. Jutro okazja do rewanżu. Szóstą serię spotkań rozegrały pierwszoligowe szczypiornistki. W najciekawszym meczu akademiczki z Gdańska uległy u siebie Startowi Elbląg, ale utrzymały prowadzenie w tabeli, wyprzedzając lepszą różnicą bramek lubelski Montex. Najmłodszy zespół ligi, Varsovia, nadal bez punktu. W sobotę rozegrano większość spotkań drugiej ligi piłkarskiej. W pojedynku na szczycie grupy pierwszej Ruch Chorzów pokonał Odrę Wodzisław dwa do zera po dwóch golach Mariusza Śrutwy. Aż cztery bramki dla Polonii Gdańsk w meczu ze Ślęzą zdobył Robert Kugiel. Wygrał także lider grupy drugiej Jeziorak Iława, pewnie pokonując w Tarnowie miejscową Unię. Pozostałe spotkania w niedzielę. Blisko dziewięćdziesięciu kierowców z dziewięciu krajów przystąpiło do rozgrywanego na podsudeckich bezdrożach dziesiątego Międzynarodowego Rajdu Jelcza. Liczącą kilkaset kilometrów trasę zawodnicy pokonywali w anormalnych warunkach, przenikliwym zimnie, błocie i padającym śniegu. Dzisiejszego etapu stanowiącego eliminację Mistrzostw Polski nie ukończyło blisko czterdziestu kierowców. W klasyfikacji samochodów ciężarowych najlepszy był Jelcz Jana Kornieckiego, a Stanisław Lisowski wygrał rywalizację terenowców.
John Whitaker to nazwisko jest doskonale znane miłośnikom jeździectwa na całym świecie. Ten wspaniały zawodnik był gościem Bogdana Kuchejdy, dyrektora stadniny koni w Ochabach.
Jest to legenda, która wygrał wszystko, wygrywając dwa razy Puchar Świata, Mistrzostwo Europy, zespołowo cztery razy, zdobywając zespołowo medale olimpijskie. Nie zdobył indywidualnego medalu olimpijskiego i nie był mistrzem świata. Ale nie ma, myślę, na świecie wielkiej nagrody, której on nie wygrał.
Podczas jednodniowego pobytu w Ochabach John Whitaker znalazł czas na poprowadzenie dwóch treningów, podczas których udzielał młodym jeźdźcom cennych wskazówek.
Sam też wsiadł na konia ku uciesze licznie zgromadzonej publiczności. Warto dodać, że John Whitaker zadebiutował w reprezentacji Anglii dwadzieścia lat temu na międzynarodowych zawodach C S I O w Olsztynie. Na pytanie, co jest jego najsilniejszą bronią, czterdziestoletni zawodnik odpowiedział.
First of all, I think I understand how the horses, horses think.
Po pierwsze, wydaje mi się, że rozumiem, jak koń myśli.
Um, I don't mind work.
Ja nie, nie, nie przeszkadza mi praca.
And uh, I like to win.
I lubię wygrywać.
W uzupełnieniu wyników ligowych w jedynym meczu Ligi Hokeja na lodzie Naprzód Janów pokonał B T H Bydgoszcz siedem do dwóch. Pozostałe spotkania hokejowe jutro. W pierwszym meczu o brązowy medal drużynowych Mistrzostw Polski w boksie K S Jastrzębie pokonał Gwardię Warszawa dwanaście do ośmiu. Kończymy sportową sobotę. W imieniu zespołu, który program przygotował, dziękuję Państwu za wspólnie spędzony kwadrans. Dobranoc.
Głupawy i bojący to on zawsze był, bo nie jodkamy!
Margaryna Kama. Smak zdrowia.
Od kiedy mam nowy czajnik elektryczny Philips, który błyskawicznie gotuje, który nalewa wodę bez osadów dzięki specjalnemu filtrowi i który ma tak elegancki wygląd, stary czajnik może zrobić już tylko jedno. Nowy czajnik elektryczny Philips. Więcej czasu dla siebie.
Nowa szminka Care Center Margaret Astor w piętnastu fascynujących kolorach. Zawiera głęboko wnikające witaminy, by twoje usta wyglądały pięknie i kusząco. Margaret Astor, jak pięknie być sobą.
Z blondyną na Harley'u? Złap i wygraj.
W szynszylach na Seszelach?
Złap i wygraj.
Właśnie tak, tak długo czujesz smak Wrigley's Spearmint.
Świetny smak. Pachnie tak jak takie świeże liście mięty.
Ona jest wspaniała.
Tylko Wrigley's Spearmint ma w sobie świeżość oryginalnej amerykańskiej mięty, stąd jej naturalny świeży smak, który pozostaje z tobą na dłużej.
Rzeczywiście bardzo długo czuję smak mięty.
Absolutnie rewelacyjne.
Silniejszy, dłużej trwa.
Spróbuj, przekonaj się sam. Właśnie tak, tak długo czujesz smak Wrigley's Spearmint.
Supradyn to zestaw witamin i minerałów dla aktywnych, najbogatszy w te witaminy, które zużywasz najszybciej. Zażywając Supradyn uzupełnisz dietę i wyzwolisz swoją naturalną energię. Supradyn. Trzymaj formę.
Nasze ziarenka dobieramy bardzo starannie. Pedros, gorąca kawa, atrakcyjna cena.
Cukiernia Mistrza Jana mm, prezentuje.
Twarde tylko pozornie, a w środku jest miękkie.
Uwielbiam rzeczy miękkie i puszyste. Teraz kolej na ciebie, moja słodycz.
Jak mus to mus.
Mmm. O, czekolada. Cukiernia Mistrza Jana. Babeczki z czekoladową duszą.
Panie hrabio, który samochód dziś? Beżowy. A opony? Najlepsze oczywiście, Janie. Dębica.
Dębica, największy polski producent opon do samochodów osobowych. Naszym oponom zaufały miliony kierowców na całym świecie. Dębica, pewność każdego kroku.
Legendary Harley Davidson. Zapach dla mężczyzny.
Wild thing, I love you. But I wanna know for sure.
Legendary Harley Davidson. Zapach dla mężczyzny. Legendary Harley Davidson. Zapach wolności.
Tegoroczny Złoty Glob. Nominacja do Oscara dla najlepszego filmu zagranicznego. Farinelli, Ostatni kastrat w kinach od trzeciego listopada.
Nestle Lion to baton w mlecznej czekoladzie z waflem, karmelem i prażonym ryżem.
Jeśli dobry masz gust, a wierzę, że tak. Wybierzesz smak Lipton Tea, wybierzesz ten znak. Ten znak to Lipton Tea.
Numer jeden na świecie.
Niezależne jury składające się ze specjalistów w dziedzinie sprzętu elektronicznego z całej Europy dokonało oceny najnowszych odbiorników telewizyjnych ze względu na jakość obrazu, czystość dźwięku, łatwość obsługi. Ale tylko jeden został wybrany i ogłoszony telewizorem roku. Philips Matchline Widescreen Plus. Najwspanialszy i najczystszy obraz, jaki można sobie wyobrazić. Odkryj go dla siebie. Matchline Widescreen Plus Philipsa. Odkryjmy lepszy świat.
Vanilla Fields. Tylko natura mogła stworzyć tak doskonały zapach.
Grafit. Napięcie rośnie.
Dasz mi swój numer?
A masz coś do pisania? Kartkę, długopis? No chodź już.
Stachu? Staszek? Stanisław! Moja koszulka. Uprałeś?
No, ojciec prać. Dzisiaj moja kolej. <laughs>
Pollena dwa tysiące z systemem T A E D plus. Usuwa najtrudniejsze zabrudzenia. Czy chcesz, czy nie.
Nareszcie ogolisz się jeszcze dokładniej dzięki sprężystym listkom, które ma tylko najlepsza maszynka na świecie. Nowa Gillette Sensor X L. Oto wyjątkowa precyzja. Niezależne ostrza dostosowują się do kształtu twarzy, a sprężyste listki delikatnie napinają skórę, eksponując najlżejszy nawet zarost, by golić dokładniej, bezpieczniej i przyjemniej niż kiedykolwiek przedtem. Nowa maszynka Gillette Sensor X L. Nareszcie.